Alola, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Sun. No i tak, w dzisiejszym odcinku dalej ruszymy w głąb Aether Paradise, by dowiedzieć się, co tu w ogóle się dzieje. A oczywiście nim przejdziemy dalej, zerknijmy sobie najpierw na moje Pokemony i zobaczmy, jak to one się tam mają, bo dokładnie pamiętam, że jakiś czas nie patrzyłem tutaj, nie zaglądałem na zapis, tak więc zaraz na poziom 40, okej, już wszystko jest jasne. Tak więc lecimy na windę i tak. Nie, w ogóle nie ogarniam, co tu się dzieje. Dlaczego Aether Foundation miałaby kogokolwiek atakować? <laughs> Może Gladion coś wie. Coś wisi w powietrzu. Muszę coś tutaj zrobić. Okej, tak więc musimy udać się na piętro? <laughs> Tak jak myślałem. Co ty w ogóle tutaj wcześniej robiłeś? Wygląda na to, że nie wiem, jakby osoby z zewnątrz nie mogą korzystać z windy, by zejść na niższe piętra. Ech, obawiam się, że to mogło się stać, ale wciąż... Ach, niech to. Nie mam innego wyboru. Musimy lecieć na górę. Tak więc lecimy na górę. A co kryje się niżej? No to ciekawe. Jestem Faba. Aether, czy nie wiem, jakby jeden z wiceszefów Aether. Jeśli tylko... Jestem jedyny na całym świecie. Jestem nie do podrobienia. A, i tak, znów jesteście, ale tym razem niezaproszeni. Jakbyś nie wiedział po co. Wy wszyscy doskonale wiecie, co się dzieje w Aether Foundation. Czyż to nie racja, ty wysoki, supermocny branch szefie? <laughs> No popatrz. Widać, w życiu nie ma iść lekko, co? No cóż, ale ja wam niczego nie powiem. No i chyba rozumiecie dlaczego. Gladion. Hej, Hawkins. Wiesz dlaczego bycie teraz jest takie wspaniałe? Ponieważ możesz walczyć, nieważne czy jesteś dzieciakiem czy dorosłym. Każdy ma równe szanse w walce. Ho, ho, ho. Czy to na pewno tak myślisz? W każdym razie zechciałbyś ze mną zawalczyć z wielkim szefem Fabą? Ach.
Człowiekiem, który w Aether Paradise jest nazywany jako ostatnia linia obrony i ty chcesz walczyć ze mną, zwykły dzieciaku? Ach, a więc będzie tak, jak chcesz. Tak więc walczmy! Walczmy z jedynym w swoim rodzaju Fabą, który ponoć jest nie do podrobienia i jest ostatnią linią obrony. Tak więc skoro go pokonamy, to powinno być wszystko łatwo i przyjemnie. Dobra, więc ma jednego Poksa. Okej, tym jego jedynym Pokemonem jest Hypno! Czyli Pokemon iście psychiczny. Co prawda Salazar może nie jest do końca najlepszym wyborem przeciwko psychicznemu Pokemonowi, ale my mamy coś, co na psychicznego Pokemona jest jak znalazł. A mowa tutaj o naszym Oricorio, od kiedy ma Revelation Dance. Jest on naprawdę dobry. Tak więc leć Oricorio i walczmy przeciwko Hypno, tęża Hypnosis. O wow. Czyli niestety, ale nas uśpił. Dobra, więc będziemy musieli użyć czegoś, żeby się wybudzić, gdyż nie chce mi się czekać, aż Oricorio się obudzi, a to może też mieć mniejsze, lepsze lub gorsze skutki, więc mamy Awakening. O, proszę bardzo, więc wykorzystajmy go, niech nam nie zawala torby. W końcu może być z niego jakiś pożytek. Tak więc obudźmy się, no i ten z kolei używa Psychic. To jest dosyć potężne uderzenie, ale nie na tyle potężne, żeby zbić naszego Oricorio z nóg, bądź z powietrza. Tak więc leć Oricorio, Revelation Dance i czas na nasze najpotężniejsze duchowe, a jakże uderzenie, które prawie wykończa Hypno. No i kolejny raz Psychic, wow. Był w stanie tak przytrzymać. No Hypno jest dosyć wytrzymałą bestią i ten powalił już w końcu naszego Oricorio. Trochę słabo, no ale cóż. Leć więc Salazel i myślę, że Salazel będzie w stanie dokończyć dzieła, gdyż ma w sumie nawet lepszy chyba spec atak aniżeli Oricorio. No i mój Flame Burst powinien już być wystarczający. Tak więc Flame Burst i Hypno pada. Dobra, się udało, no jednak trochę no przywalił, jakby nie było. Dobra, 1200 punktów expa, no i level 41, 3 plus do spec ataku, w sumie nie mamy chyba więcej ataku niż specjalnego, aniżeli Oricorio. Aj! Tak, i 4-6 zwycięstwo, więc Primarine tu by się przydał. Byłoby znacznie więcej pieniędzy. Ha, jak to możliwe? Jak dzieciak był w stanie, mógł... Ach, o, popatrz, Hawkins, ten Faba jest naprawdę też silny. Tak więc, tak jak mówiłem, Faba, wy wszyscy doskonale wiecie, dlaczego tutaj jestem. Ach, i dobrze, wiemy. Nie wiem. No cóż, świat nie był dla ciebie łaskawy, czyż nie? No zobacz, no proszę, jaki twardy się zrobiłeś. Ech, w każdym razie pewnie szukacie Cosmoga. Cóż, myślę, że chyba będzie na dole. Na dole? A, tak, pani Yuki mówiła, że jest jeszcze jedno piętro na dole, czyż nie? A co właściwie tam jest?
No cóż, no... Skoro chcecie wiedzieć, słyszałem, że prowadzone tam są pewne eksperymenty. Eksperymenty, które... no nie wiem, które mają, nie wiem, jakby poprawić jakość życia na świecie. Trochę nam się spieszy, Faba. Mógłbyś, nie wiem, jakby włączyć windę. Co? Ach, w sumie czemu nie? To będzie taki mój, nie wiem, jakby w ramach takiej wdzięczności za to, że byliście w stanie, nie wiem, jakby uszanować pozycję wielkiego szefa. Tak więc przełączę nam windę, aż aby na pewno dobrze robimy. Hawkins, how? Jesteście gotowi? W takim razie jedziemy na dół. Jesteście gotowi? No powiedzmy, że tak. W sumie i tak to widzimy. Okej, więc lecimy. Tak więc lecimy na dół. Ale czy aby na pewno to dobry pomysł był? Chyba niekoniecznie. Ale dobra, przekonajmy się, co mamy na dole Aether Foundation. Tak więc jesteśmy na najniższym jej piętrze. Wszystko wygląda tu ciągle tak samo. A nie było mnie tu zaledwie 2 lata. Aż 2 lata. Wow, to wygląda jak sekretna kryjówka. Nie ekscytuj się za bardzo, Hau. Myślę, że lepiej... To miejsce raczej bardziej przyprawia, nie wiem, jakby o strach czy nerwy. No więc dlaczego tu w ogóle jesteśmy? Przed nami są dwa laboratoria. Ja sprawdzę pierwsze laboratorium, sekretne A, a wy sprawdźcie sekretne laboratorium B. To te drugie, dalej w tamtą stronę. A dlaczego ty idziesz jako pierwszy? Dlaczego... I w ogóle, po co, skąd ty to wszystko wiesz? Po prostu skup się, Hau, pomyśl jak możesz, co? Nie możemy zaufać Fabie. Jestem pewien, że już powiedział wszystkim w fundacji o nas. Ale nie odpowiedzieć na moje pytanie. Ja wiem, że to może być denerwujące, a w każdym razie wydaje mi się, że jesteś nieco bardziej, jesteś najbardziej przestraszony z nas wszystkich, Gladion. Masz, Hawkins, weź to. Okej, i dostaliśmy Max Revive. Dzięki. Tutaj raczej się nie przyda, ale gdzie indziej. Lillie musi być <laughs> naprawdę bardzo przerażona. Także szybko, wyciągnijmy ją z tego. Okej, no i jesteśmy właśnie teraz w sekretnym laboratorium. De facto możemy pójść tylko w jedną stronę, mianowicie w tamtą. A oczywiście nim przejdziemy dalej, najpierw zerknę tylko na moje poksy. W końcu Salazzle ma już level, tak więc mogę wysłać do walki na przykład Primarine. No i biedny, padnięty Oricorio. No ale cóż, myślę, że za jakiś czas będziemy mieli okazję się poleczyć, tak więc chodźmy dalej. No i tak, teraz trafiamy do dosyć nietypowego miejsca, gdzie mamy dosyć nietypowych członków Aether Foundation. Namierzyliśmy intruza! Będziemy chronić nasze sekretne laboratoria!
Okej, tak więc walczmy! Tym razem z naukowcami Aether Foundation, którzy sobie jakoś super mocni chyba nie będą. Tak więc tak, Aether Foundation Employee chce mi walczyć, no i wysyła do walki, coś to on wysyła. Maka! Wow, jak Mak, to najlepszym wyborem byłby właśnie nasz Mudsdale, więc i czemu by nie zmienić? W sumie Primarina jest dosyć podatnym Pokemonem na ataki trujące, czy na typ baśniowy, tak więc zmiana <laughs> musi jednak być. Także leć Mudsdale i działa jak trzeba. Tak więc zawsze leci Crunch, jakby przeciwnik wiedział, że będę chciał zmienić. Dobra, więc Stamina podkręca nam oczywiście defense, także lepiej zniesiemy kolejne uderzenie, o ile takowe by było, gdyż nasz High Horsepower powinien być wystarczający, a nie, Muk jest nawet szybszy. Wow. Dobra, tak więc tak, Stamina jeszcze nam raz podkręci defa, ale z tego co widziałem, ten gościu ma chyba jednego poksa, więc to chyba będzie na tyle. Dobra, Muk pod ofiarą Mudsdale'a, no i 1000 punktów expa dla obu boksów, no i pokonaliśmy kolejnego, a w zasadzie pierwszego w dzisiejszym odcinku pracownika Aether Foundation. Ha, wygląda na to, że chyba przegrałem. No nie chyba, tylko na pewno. Tak więc kolejny czas na kolejnego członka. To są tylko tacy badacze jak my w tych sekretnych laboratoriach. Wygląda, że teraz ja będę następny. Pokażę ci moc Aether Paradise. <laughs> Czyżby? Dobra, więc walczymy z kolejnym z naukowców. Czy ten będzie jakiś lepszy? Się okaże. Tak więc tak, kolejny członek Aether Foundation chce walczyć, ma też tylko jednego poksa i tym jednym, jedynym jego Pokemonem jest Magneton. Magneton z jednej strony jest całkiem dobrym przeciwnikiem dla Primarina, bo daje V do spec ataku. Z drugiej strony niekoniecznie, no bo to jest Pokémon elektryczny. Ale dobra, zaryzykujemy, podejmiemy walkę naszej stronie ci Scald, który prawie wykończa Magnetona, ale go poparzył. O, w sumie nieźle, zresztą to jest Flash Cannon. A tak zadziała dość normalnie, bo jest super efektywny na typ baśniowy, ale nieefektywny na typ wodny, tak więc się wyrównuje. Dobra, tak więc Magneton poparzony, delikatnie poraniony, no to my na dobitkę Aqua Jet i po robocie. Dobra, tak więc rozwalamy Magnetona, no i w ten sposób pokonujemy kolejnego członka Aether Foundation. No cóż, niewystarczająco opracowałem system walk Pokémon. Tak, i ten system iście zawiódł. Dobra, więc czas na kolejnego. Pracujemy teraz nad pewnym rodzajem nowego Pokemona. Prawdopodobnie będzie używany do złapania Pokemonów, których nie znajdziesz w Aloli. Wow, dosyć ciekawe.
Ha, niech zgadnę, po co szukasz? Cosmog, czyż nie? Jeśli chcesz wiedzieć, jaki eksperyment chcę przeprowadzić, to najpierw musisz pokonać mnie. Okej, więc miejmy nadzieję, że dowiemy się, po co im Cosmog. O co chodzi z Lillie i w ogóle. Dobra, więc zacznijmy z kolejnym członkiem Aether Foundation, który, tak, ten chyba będzie już miał dwa boksy? Nie, też jednego. Dobra, więc z tym jednym, jedynego Pokémon jest Porygon 2. Porygon 2 jest, moi drodzy, wyższą formą Porygona. Jest to też Pokémon normalny, który charakteryzuje się nieprzeciętnymi defensywami. Tak więc tak, jeszcze dodatkowa umiejętność Trace, która przechwytuje umiejętność przeciwnika, czyli w naszym przypadku bezużyteczną dla niego umiejętność. Dobra, więc spróbujmy go pokonać. Scald na początek. Tak więc, Porygon mega wytrzyma bez tyka, używa Magnet Rise. Jest to ruch, który jakby narzuca Pokemonowi umiejętność lewitację, znaczy tak dodatkowo jakby, i chroni go przed atakami ziemnymi, <laughs> których oczywiście my nie używamy. Tak więc jeszcze raz Scald i jeżeli go to poparzy, no, nawet nie musiało poparzyć, dobra, na dwa ciosy udało mi się wykończyć Porygona i w ten oto sposób zdobyć kolejny level dla Primarine, 42 Spec Def plus 3, ładnie, czyli Spec atak w sumie ma chyba najwyższy ze wszystkich moich poksów, wow. Przecież po prostu wygrać, czyż nie? Naprawdę. Tak, naprawdę. Udało nam się wygrać. No i tak. Wszystko, co mogę ci powiedzieć to to, że Cosmog jest pewnym kluczem, narzędziem, które użyjemy do otworzenia Ultra Wormhole, czyli tych jakby takich dziur między wymiarami. Nie jestem dobry, co prawda, w walce, także spadam stąd. I chyba wszyscy spadają. A ten sobie spokojnie poszedł. <laughs> Okej. Dobra, więc tak, jesteśmy właśnie w głębszych zakątkach Aether Paradise jest i Gladion. Tu nic nie ma. Nawet nie myślę, żeby tam wchodzić. Ja i Null jesteśmy znacznie mocniejsi niż wyglądamy. Także jesteśmy... No i tacy mieliśmy być. Dla mojej matki byłem jak narzędzie. Także nosić co chciałabym nosił. Robić to, co chciała, żebym robił. Null został stworzony tak samo jak ja zostałem wychowany. Po prostu został stworzony do walk z bestiami. W tym pokoju. Właśnie tutaj. Ha, więc w tym pokoju został stworzony Type Null. Okej. Dobra, my chodźmy natomiast dalej, gdyż tu jest właśnie pokój, który nas interesuje, a najpierw komórka Zygarda. A owszem. No i tak, kiedy wejdziemy tutaj, jest tutaj paru pracowników Aether Foundation. I Hau, gdzie on był?
Co wy, dzieciaki, tutaj robicie? Nie dotykajcie niczego. Te badania to całe nasze życie. Nieważne, że jesteście dzieciakami, czy tam kim. Zaraz wywalimy stąd was w mgnieniu oka. Tak więc walczmy z kolejnymi pracownikami Aether Foundation. Także tak, tutaj przeciwnicy mają chyba nieco więcej poksów, tak przynajmniej się wydaje, więc będzie walka 2 na 2 i czy będziemy się bili z Hau u boku? Zapewne tak. Tak więc leci do akcji Machoke i Vanillish. A w zasadzie chyba nie zmieniłem pierwszego poksa, więc w sumie Primarine nie będzie najgorszym kontra właśnie nasz Primarine i Raichu. Dobra, w sumie Raichu jest Pokemonem psychicznym, więc niewątpliwie chyba użyję Psychic na Machoke'u, więc ja może skupię się na Vanillishu. Zaraz zobaczymy, co zrobi Pokémon Hau. Tak więc, tak jak myślałem, Psychic prosto w Machoke'a, którym będzie super efektywny. Właśnie fajne jest to, że aloński Raichu jest psychiczny, znaczy elektryczno-psychiczny. No i psychiczne ataki może właśnie poznać, to jest super opcja. Dobra, no i teraz Scott jeszcze, który no trochę przywalił Vanillishowi, ten z kolei Ice Beam na Raichu, bo na Primarine oczywiście atak nie byłby efektywny. I w sumie Vanillish też jest Pokemonem, który występuje w okolicy Tapu Village, o ile dobrze pamiętam. No i też daje do 2 EV do spec ataku, jest to Pokemon czysto lodowy. Dobra, tak więc wykańczamy Vanillish, no i w ten sposób pokonujemy dwójkę z Aether Foundation. No nie wiem, nie poszło jak zwykle, czasem jesteśmy w świetle, a czasem w cieniu, czy coś w tym stylu. Istnieje pewien inny świat, którego nie można sprowadzić, nie wiem, przez zwykłą rozmowę. Łapiecie to? <laughs> Nie do końca, ale okej. Może mowa o świecie, skąd pochodzą turisti czy coś. Może jestem ekspertem, jeśli chodzi o badanie Pokémon, ale cóż, nie jestem ekspertem, jeśli chodzi o walki nimi. Ale kolesie z laboratorium E, z laboratorium A niedaleko, oni są całkiem nieźli, jeśli chodzi o walki. W końcu też spędzili wiele czasu na tworzeniu niekontrolowalnego Pokemona. Hej, ludzie, skupcie się. Gdzie jest Lillie Cosmog? Może i przegraliśmy, ale nie pomożemy wam. Nie powiemy wam niczego. Ale w każdym razie jej tu nie ma. Czy nie? Nawet zresztą i tak byście ją widzieli, jakby to było. Tak więc poszli. No dalej, Hawkins, rozdzielmy się i rozejrzyjmy się. Może znajdziemy jakąś podpowiedź. Podpowiedź. W sumie tutaj nie trzeba daleko jej szukać, bo już ją chyba widać. Co prawda tu też mamy Aether Report, Cosmog. Cosmog to... Znaczy, według pewnych hipotez jest swego rodzaju ultrabestią, która pochodzi z innego świata. Świata zwanego jako Ultra Space, czyli, nie wiem, ultraprzestrzeń.
Kiedy wywoła się u niego stres, jest w stanie uwolnić swoje moce i otworzyć Ultra Wormhole, czyli te jakby takie portale, aby uciec od cierpienia. Także pracujemy nad urządzeniem, które pozwoli nam manipulować właśnie te dziury stworzone, gdy Cosmog jest narażony na ekstremalny stres. Zaraz, więc Cosmog może być ultrabestią? Powinniśmy o tym powiedzieć Gladionowi. Tak więc poszedł hał. A my jeszcze rozejrzymy się tutaj, gdyż tu też coś mamy. Kolejny raport na temat Ultra Wormhole. Pomiędzy jakby tymi ultra, powiedzmy, dziurami, które odkrył profesor Moon, leży pewien wymiar. Tak więc jakby prowadząc badania na temat właśnie zmian masy tam, możemy przewidywać, że żyją tam jakby formy życia jak Pokemony. Także nazwaliśmy je jak dotąd ultrabestiami. Dokładnie. Tak więc jest i inny świat, świat ultrabestii. Dobra, więc chodźmy dalej. Znaleźliście coś? Trochę dowiedzieliśmy się na temat Cosmoga. Że może być jak ultrabestia, czy coś w tym stylu. No i jeżeli jest pod działaniem stresu, to może utworzyć ultra wormhole. Te ultra dziury. Może żeby uciec albo coś takiego. Tak, jeśli go narazicie na stres. Jeśli jest ranny, albo raczej jest ranny, czy o to ci może chodziło? W każdym razie, dlaczego ona w ogóle z nim uciekła? A <laughs> nie wiemy nic na ten temat. A, tak, dobra. Faba prawdopodobnie wiedział, że to będzie ślepy zaułek. Tak więc... A, niech to. Przechytrzył nas. Tak więc chyba będziemy musieli wracać. Gladion nigdy niczego nam nie wyjaśni. Naprawdę. Myślę, że to sprawia, że jest super. Także powinniśmy pójść za nim? Chyba chodźmy lepiej razem, Hawkins. Może, cóż, w końcu się gdzieś tam spotkamy. Dobra, więc chodźmy tym razem w tę stronę. Gladion nam ucieka. Czy możemy teraz tu wejść? Tak, teraz tu możemy wejść, no ale tutaj nie znajdziemy w zasadzie niczego poza Full Restore, który oczywiście nam się przyda. No i oczywiście tu też mamy komputer, którego chyba nic nie możemy podejrzeć. Coś tu jest na ekranie, czy chcę na to zerknąć? No i tu mamy tak, Introduction, Multitasking, Health Risking i wiele innych ciekawych rzeczy. Więc zobaczmy Introduction.
Nie wiem, to należy, znaczy to jest jakby blok F należący do jakiegoś tam przywódcy Aloli. Tytuł przedstawienie. Czy jesteś zainteresowany sukcesem, mój przyjaciel, znaczy drogi czytelniku? W takim razie pozwól, że się przedstawię. Mam na imię F. Aha, jestem jedną z elit, albo coś w tym stylu. A to jest mój blog. Pokażę ci, jak on tak działał. Dobra, multitasking. Co to jest? Właśnie pracuję nad opracowaniem specjalnego rodzaju bola, który idzie w parze z jeszcze pewnym innym projektem. Przez to właśnie wielozadaniowość, czyli multitasking, zwiększa jeszcze dodatkowo jakby motywację przy pracy. Także pokazywanie, jak można wspaniale działać. Dobra, tośmy czytali, dobra. Czy tu jest jakby, o, poradnik jak zarządzać? Kurde, ej. Dobra, czytamy dalej. Dobra, hedging risks, <laughs> czyli stopień jakby ryzyka, czy coś takiego. Kiedy podjęliśmy nasze projekty, także zauważyliśmy, jakie one są wspaniałe. Opracowaliśmy urządzenie, które okazuje się być niebezpieczną formą życia. Także tak, to było ryzykowne i musieliśmy chronić samych siebie, aby nie pogorszyć sytuacji, żeby to nie wyszło na jaw. Tak więc tak, to jest właśnie stopień ryzyka, no i messaging the truth, czyli przekazywanie prawdy. Moja wspaniała rodzina ukradła rezultaty badań i uciekła. <clears throat> Jednak zdecydowałem się, żeby nigdy ich dalej nikomu jakby nie przekazywać. Nie wiem, jakby... No nie wiem, jakby wyciekły badania, znaczy wyniki badań i muszę jakoś się jakby zabezpieczyć, żeby jakby, nie wiem, chronić swoją pozycję. Dobra, czyli tu dowiadujemy się czegoś na temat nie wiadomo czego w zasadzie. Czyli jakby swego rodzaju notatki czy coś w tym stylu. Tu też coś mamy i tu mamy co chcę poczytać. Pliki 2, 5, 7, 11, 18 i 44. Dobra, BKP Development Record 2. Także, aha. Anty-Ultra Best, znaczy forma do walki przeciwko Ultra Bestiom B. Beast K Killer, czyli BK w skrócie. Także nasz szef opracował, zbierał budżet na opracowanie tego projektu, także został on wcielony w życie. Dobra, tu mamy plik numer 5, BKP Record 5.
Także zebraliśmy materiał to właśnie w regionie Sinnoh, w mieście Canalave w bibliotece. Zebraliśmy materiały potrzebne do opracowania. Sinnoh, Canalave. To też coś ciekawego na ten temat było. Planem było opracowanie z typu, znaczy programu zmieniania typu, znanego też jako RKS System. Pracują jakby w dziwny sposób przez specjalne jakby wspomnienia, które wywoływane są jakby w systemie. Ciekawe. Dobra, plik numer 7. Zbieranie komórek różnego typu genów wygląda na to, że już jest gotowe. Jakby, nie wiem, jakieś niebieskie plamy na strukturze zostały, dostrzegliśmy jakieś niebieskie plamy na tej całej strukturze, więc widać, że zaczyna tutaj, nie wiem, jakby żyć. Dobra, plik 11, BKP Record. Także czas na test systemu RKS, znaczy test RKS-u został ukończony. Także wszystkie typy zostały, jakby nie wiem, zamknięte w tych 18 specjalnych jakby wspomnieniach. Przeszczepianie ich programem RKS jest właśnie w toku. Teraz BK oficjalną imię dostało jako Type Full. O proszę, czy to ma coś wspólnego z Type'em Null? Tego może się dowiemy. Notka 18. Wyprodukowaliśmy, znaczy zostały wyprodukowane trzy modele. Wszystkie mają oznaczenie od 1, 2 do 3, 0, od 0,1, 0,2 i 0,3. Wszystkie trzy modele również poprawnie przeszły testy RKS-u. Niedługo skończymy eliminację wszystkich błędów i wszystkie trzy modele Type Full, a jakby nie wiem, wściekły się na swój sposób. A dobra, to już czytaliśmy. Dobra, plik 44. BKP Development Record 44. Aha. Teraz modelom zostały przewidziane maski kontrolujące, aby jakby nie wiem, częściowo zniwelować system RKS. Przez implementację tych kontrolnych masek musimy... Aha, testy systemu RKS niestety nie powiodły się. Wszystkie trzy modele Type Full teraz zostały całkowicie unieszkodliwione. Teraz modelem zmieniliśmy imię z Type Full na Type Null.
Aha, czyli mamy krótki właśnie opis tego, jak powstał Type Null. Czyli był to Pokémon stworzony zapewne w tym miejscu dzięki wiedzy z regionu Sinnoh. Natomiast tak, to wszystko, co mieliśmy do załatwienia w tej części laboratorium, tak więc będziemy musieli się wrócić i udać się windą na górę zapewne. Tylko tym zajmie się już chyba w kolejnym odcinku z serii Pokémon Alpha, Pokemon Sun. Tak więc do usłyszenia w kolejnym odcinku z serii. Ja z wami się żegnam, do usłyszenia, cześć!